No jak, pierwsze wrażenia? Dla mnie bomba.
A ja już w sumie chyba kroiłem taką ilością noży, że ja już chyba wrażeń nie mam.
<laughs>
Znaczy mam, kroi, kroi. <laughs>
Tak.
Cześć kochani, zapraszamy Was do nowego cyklu. Tomek Krasowski i ja będziemy Wam pokazywać dwa sposoby widzenia świata kulinariów. Tomasz Krasowski, kucharz wybitny. Ja, jak wiecie, od lat zajmuję się technikaliami, różnymi kwestiami. I postanowiliśmy Wam pokazać, jak dwaj specjaliści z tej samej branży zupełnie inaczej, albo czasami zupełnie podobnie, mogą myśleć o jedzeniu, o kulinariach. Dzisiaj zapraszamy Was na pierwszy odcinek.
Tak, nowego, nowego cyklu.
Będziemy kroić. Kiedy oglądacie moje filmy, macie wrażenie, że ja, mając nasze sklepy internetowe, Smak Prostoty, prestiżową kuchnię, tylko i wyłącznie to reklamuję. Owszem, my te noże sprzedajemy, działamy na nich od lat, wiemy, co sprzedajemy, więc polecamy Wam to naprawdę co dobre, ale z drugiej strony chcieliśmy zaprosić Tomka do naszego programu, aby właśnie z drugiego zupełnie źródła, niezależnego od nas, a kogoś, kto w praktyce wykorzystuje japońskie noże, żebyście się dowiedzieli właśnie, dlaczego takie noże, no jednak mimo wszystko po- pozwalają pokochać kuchnię.
To co, po cebulce.
Po cebulce.
Zacznijmy od cebuli. Dziękuję.
Proszę bardzo. Ja też mam. I słuchajcie, identyczna cebula, polska.
Tak, nasza ostra.
Sio, sio, bliźniaczki, siostry.
<laughs> Moi drodzy, e, może przystąpię do krojenia. Ja zazwyczaj odkrajam sobie cebulę e, do tego stopnia, że jedną część odkrajam, drugą zostawiam. Ułatwia mi to trzymanie cebuli podczas krojenia. Przy krojeniu dwóch cebul, pięciu, dziesięciu, nie, zna, nie ma to takiej dużej różnicy, ale kiedy się kroi czasem dziesięć kilo, piętnaście kilo, a tak bywa, tak.
dwadzieścia, bywa tak. <laughs> Też już mieliśmy za sobą takie, takie cebulowe dni.
Jest, jest przygotowanie do pracy wszystkich składników codziennie rano w kuchni każdej i jednak czas ma ogromne znaczenie. Mamy przykładowo dwie trzy godziny na przygotowanie, nie wiem, dwudziestu trzydziestu kilo warzyw i, i, i tak, trzeba się zwijać i słuchajcie, to ma naprawdę kluczowe znaczenie.
No i kochani, trzeba się wtedy nas zwijać, naprawdę.
Gdybym kroił zwykłym nożem, jak do tej pory kroiłem, tymi europejskimi nożami, nie powiem, jest to również jakaś praca, ale tutaj przesiada się człowiek na naprawdę wysoki poziom krojenia z takimi nożami i przy pierwszym dniu, tak,
Pokaż Tomku dlaczego. Słuchajcie kochani, możecie skroić kilogram cebuli, zanim zaczniecie płakać. I to jest niesamowita sprawa.
to prawda. <laughs> Do tej pory nożami europejskimi, którymi kroiłem, kroiłem cebulę tak. Można powiedzieć, że czas krojenia dziesięciu kilo cebul to jest godzina. Natomiast co dają noże japońskie? Prędkość.
Przy krojeniu naprawdę potężnej ilości cebul ma to ogromne znaczenie. Zobaczcie, ta końcówka, którą zostawiłem, pomaga nam w tym, że wykorzystujemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent produktu. Nie zostawiamy. Na dwudziestu kilogramach cebul, czasem to jest półtora, dwa kilo, więc to już jest koszt.
Tomek mówił o tym, że trzyma ogonek. A ja zawsze te ogonki obcinam. Dziwaczne, prawda? Dobra, obcinam ogonek, ale co robię? Przekrajam sobie cebulkę w ten sposób. Nacinam kilka razy. Tnę sobie na troszkę grubsze kawałki i teraz popatrzcie, co się dzieje. Widzicie? Chwila, moment i cebulka. Każda cebulka poległa, proszę bardzo. Bardzo wielu z Was zastanawia się, jakie są poprawne techniki krojenia.
Tak.
A istnieje coś takiego jak poprawna technika krojenia?
E, to znaczy każdy sam na kuchni wypracowuje sobie swój sposób krojenia. To zależy od tego, jakie ma umiejętności i na jakich nożach pracuje. My w...
Ile kroi też przy okazji, prawda?
Tak, no myślę, że tutaj czas daje największą, odgrywa największą rolę w tym wszystkim, ponieważ nie da się tego, techniki nie da się wypracować w tydzień, w miesiąc, w dwa.
No niestety to trochę trwa.
My przy korzystaniu z takich noży, tak perfekcyjnie ostrych, nie wymagamy nacisku dużego. Nie, słuchajcie, całe ciało pracuje podczas krojenia i kiedy my mamy ostre narzędzie, kiedy to narzędzie nas słucha, jest jakby przedłużeniem naszej, naszej myśli, to staje się, ta praca staje się lżejsza, tak?
Mhm. Ja wam coś pokażę. Zwróćcie uwagę, że jeżeli ktoś kroi marchewkę w domu, najczęściej jeszcze jakimiś tępymi nożami, robi bardzo specyficzny ruch. Popatrzcie. Zamiast wykorzystać całą długość noża, dokraja kawałek i naciska w dół.
Tak.
I znowu zwróćcie uwagę, albo gdzieś tam w którejś części noża kawałeczek przekroi i naciska w dół, używając oczywiście dużej ilości siły.
Bardzo często się to zdarza.
A popatrzcie, przy dobrym, ostrym nożu można to zrobić tak. No jest.
Wyważenie noża, które ma znaczenie. Słuchajcie, ja praktycznie nie używam siły do tego noża.
Dokładnie. Zwróćcie uwagę, co specyficzne, yy, krojący w domu często trzymają nóż bardzo sztywno, tak, tak mocno zaciskając dłoń na rękojeści noża, a gotujący mocno i dużo trzymają nóż w ten sposób, tak, żeby bardzo łatwo można nim było manipulować, prawda?
Tak. Tak.
To jest też specyficzna kwestia, ale to się rodzi z czasem.
Tak.
To jest nawyk już później.
To, to jest kwestia właśnie wyrobienia sobie tej techniki, o której żeśmy mówili, tak?
Mhm.
I, i czas, ilość pracy przy takich, przy, na kuchni, przy produktach pozwala sobie tą technikę wyrobić. Ja zaczynając pracę na kuchni zupełnie w inny sposób pracowałem nożem.
Wiadomo. Mhm. A pamiętasz, Tomku, jak długo musiałeś się nauczyć tak kroić, żebyś czuł się pewnie z nożem w dłoni?
Znaczy, po, przy pracy z nożami japońskimi trzeba mieć zawsze do nich szacunek i respekt, ponieważ e, tak, i one są, te noże nie wypaczają błędu, dlatego je, mam, mam do nich ogromny szacunek i zawsze się koncentruję podczas krojenia.
No, lubią toczyć krwi tam tym, którzy podłożą sobie paluszek pod nóż. <laughs> No, trzeba uważać faktycznie. Mhm. Jasne.
Ale no, rok, półtora dopiero zajęło mi, ta ilość czasu pozwoliła mi na to, żebym czuł się pewniej.
Pewnie, dokładnie.
Nie tyle co pewnie, ale bardziej pewniej, że byłem świadomy tego, co kroję, jak kroję.
Ale też nauczyłeś się kroić tak, żeby ci nie bolał nadgarstek i dłoń, prawda?
Nadgar...
Bo to jest niezwykle ważne w pracy kucharza. Kochani, wy sobie nawet nie wyobrażacie, jakie przeciążenia są wtedy, kiedy kroi się parę godzin dziennie, codziennie, prawda?
Tak. To prawda. To prawda.
To trzeba właśnie mieć nie dość, że dobre noże. Oczywiście są też tacy, którzy będą twierdzili, że potrzeba noży lekkich, noży długich, noży krótszych, no, a noży cięższych.
To...
To oczywiście dobierzacie sobie zawsze pod własny wzrost, własną wagę, własne preferencje, ale niezwykle ważnym jest opanowanie właśnie takiej techniki, która pozwoli Wam precyzyjnie kroić, machać nożem, ale w takiej sytuacji właśnie po tych paru godzinach Wy musicie nadal dłońmi ruszać.
Tak.
Nie wieszamy się na nożu, nie ma sensu całą masą ciała kroić.
Tak, czy...
Kroimy po prostu siłą ciężkości noża i grawitacji tak naprawdę.
Tak, czyli no też mamy jakość pracy lepszą, tak? Nasz, nasz czas pracy mm, niezwykle ważny.
Niezwykle ważne. Nawet w domu, kochani, jeżeli nauczycie się dobrze kroić, to nagle się okazuje, że jesteście w stanie, jest to przyjemne.
No to dokładnie. Jest to przyjemne.
To jest magiczne krojenie, słuchajcie. No notabene tak, jak ktoś będzie doskonale kroił, jeżeli jesteście płci męskiej, to możecie zaimponować tej piękniejszej stronie.
To już są kolejne aspekty tego wszystkiego.
Kolejny aspekt dobrego krojenia, prawda?
Tak.
Ale ja już pomijam kwestię. Naprawdę, jest to zjawiskowe, bardzo spektakularne, świetnie widowiskowe. Ale skraca czas pracy i to nie tylko w kuchni profesjonalnej.
Yy, zgadza się. Yy, przy, ostatnio miałem przyjemność <laughs> kroić na przykład siedemnaście kilo papryki. Yy, i, I wiem z doświadczenia, że gdybym to kroił nożem tępym, który by mi wcześniej innymi...
A kroiłeś przecież podobne ilości papryki, no nie tak ostrymi nożami.
Tak. To jest kolosalna różnica.
I ile, ile, ile oszczędziłeś? trzydzieści czterdzieści minut?
Ja, ja skroiłem, no, skroiłem to o pół godziny co najmniej szybciej.
Dokładnie, słuchajcie, kochani, to jest nieprawdopodobne. Na jednej czynności, oczywiście my mówimy o dużych ilościach produktów, ale przecież wielu z nas kroi produkty na sałatki, surówki, na wszelkiego typu dania dla czasami kilkunastu osób, no bo przecież odwiedzają nas ludzie.
Tak. Tak. Tak.
No, przy dobrych nożach jesteśmy w stanie no, te trzydzieści dwadzieścia minut oszczędzić przy samym tylko krojeniu, kochani.
Oczywiście. Zaoszczę...
To jest naprawdę masa czasu.
Yy, zaoszczędzona, ale co jeszcze jest fajne, bo nie, nie, nie przetniemy się ostrym nożem, tylko tępym. To jest bardzo ciekawe, bo na y, tępym, tak, dokładnie.
No, paradoksalnie rzecz biorąc, ostry nóż jest bezpieczniejszy w użyciu niż tępy.
My jesteśmy jego bardziej świadomi podczas krojenia i wiemy, czego się spodziewać. Tępym nożem, tak jak już pokazywałeś, trzeba użyć siły, trzeba się w jakiś sposób zaprzeć na tym produkcie i wtedy jest koniec.
No i nie daj Bóg, wtedy podkładamy palec pod nóż, jest, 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 jest katastrofa, prawda?
Tak, tak.
A tutaj, no popatrzcie, naprawdę to nie jest żadna sztuka Czy inaczej powiem, może jest, ale trzeba ją potraktować jako coś, czego się każdy z Was może nauczyć.
Prosta, prosta rzecz.
Zobaczcie, mogę gadać, mogę, wyłącznie tu o nic więcej nie chodzi.
Grawitacyjnie, tak.
Ja sobie mogę siekać, z Tomkiem rozmawiać.
I my jesteśmy bezpieczni w tym momencie, bo wiemy, że on nam na pewno to przekroi. Ten nóż jakby, no, on przede wszystkim nas słucha, a my jesteśmy go pewni.
Dokładnie. Mhm. A, a też nie musimy machać tym nożem jak kopaczką, cepem, <laughs> prawda?
Tak. A zdarza się tak. Przestałem używać siły przy krojeniu najprostszych warzyw.
Mhm.
Yy, I, i po całym dniu pracy, gdzie miałem tych warzyw sporo do krojenia, no myślę sobie, Boże, nie jestem zmęczony, tak? Nie boli mnie ręka, nie boli, nie bolą mnie palce.
Nie czujesz, no bo popatrzcie, kochani, to jest specyficzna kwestia.
Tak.
W pracy kucharza bardzo wrażliwy staje się odcinek kręg, kręgosłupa tutaj w odcinku szyjnym, ramiona, te wszystkie przyczepy mięśni tutaj aż pod łopatki gdzieś tam na plecach, cały, cały, cały biceps przedramię.
Tutaj wszystko pracuje, tak.
I to jest niesamowita ważna kwestia, bo no, ja znam kucharzy, którzy po prostu cierpią na choroby zawodowe związane z tym, że przez całe lata, już pomijam kwestię stania, bo to jest faktycznie ciężka, mordercza praca, kręgosłup, nogi czasami naprawdę odmawiają wieczorem posłuszeństwa, ale znam większość kucharzy, którzy właśnie cierpią na albo klasyczny tak zwany łokieć tenisisty, przesilenie ręki, albo przede wszystkim te choroby związane z cieśnią nadgarstka, prawda, yy, brakiem krążenia w dłoni.
Tak. Zgadza się. No bo tak, to ma znaczenie.
To wszystko jest spowodowane tym, że lata całe kroili ogromne ilości produktów, często właśnie no, nie do końca dobrze dobranymi nożami, niedobranymi pod swój wzrost, pod swoją wagę, często nawet pod charakter produktów, prawda?
Tak. To ma też znaczenie. Yy, tak, i to, co powiedziałeś, wzrost osoby też ma wpływ na to, ile siły używamy, a w tym samym przypadku, jakie klingi potrzebujemy do krojenia, tak?
No, popatrzcie, kochani, wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie mnie z taką wielką łapą jak bochen chleba z takim nożykiem. Owszem, ja mogę sobie takim nożykiem obrać jabłko, no ale na przykład jakbym wziął taki nóż, chociaż jest już nożem średnim, uniwersalnym tak zwanym, to jest nóż szutoch, no to jak takim nożem miałbym kroić grube warzywa twarde jak marchewki, jak kalafior, jak, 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 jak prawda, seler, coś takiego.
Już jest inaczej. Tak. Zmęczyłbyś się. Tak.
Nie dość, żebym się zmęczył, to musiałbym często na kilka razy coś docinać, prawda, bo musiałbym...
No bo to nie jest odpowiedni nóż do tego, nie dla twojej...
No to jest nóż do warzyw, króciutki, nie, nie da, właśnie niedostosowany do mojej postury, nie do mojej wagi, prawda?
Tak. Tak, zgadza się.
No, Tomkowi z kolei nie mógłbym zaproponować noża dwudziestosiedmiocentymetrowej długości, czy dwudziesto...
Nie byłbym w stanie ni wykonać im ruchu, tak.
Prawda? Przy okazji musiałbyś mieć ogromnie duże deski i musiałbyś zupełnie nie taki nienaturalny ruch ręki sobie wyrobić.
Zgadza się. So...
Ostry nóż to jest też narzędzie pracy kogoś, kto szanuje jedzenie.
Tak.
Ja wiem, że we współczesnym świecie mówienie o szanowaniu, poszanowaniu jedzenia wydaje się dziwnym, ale słuchajcie, kochani, to jest niesamowite.
Zgadza się.
Idąc od początku, mistrz kowalstwa, który kuje nóż, robi to z pasji do szacunku.
Tak.
On kocha noże i szanuje jedzenie. Ktoś krojący dobrze, czy to w profesjonalnej, czy w domowej kuchni, mając dobry nóż, ucząc się jego talentów, jego możliwości, też szanuje jedzenie.
Odkrywa na nowo kuchnię. Zdarza się, że są kuchnie, gdzie jest trzydziestu kucharzy.
Przy takiej ilości produktów my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby jakieś końcówki, niedociągnięcia warzyw, żeby to wyrzucać. Wszystko w kuchni ma znaczenie i jest do wykorzystania.
Jest. Choćby na to, na, na, na zasadzie, oczywiście, jeżeli mówimy o samych końcówkach warzyw, owoców, gdzie często zbierają się różne związki chemiczne, pestycydy, wiadomo, to trzeba usunąć, ale jeżeli mamy na tyle zdrowy, świeży owoc czy warzywo, możemy z tego zrobić genialny sos.
Tak. Tak. Wykorzystujemy sto procent go. Tak.
Możemy, możemy, możemy zrobić na tym, nie wiem, pokroić to w drobne kawałeczki, zmiksować, yy, dodać do wywaru, albo nawet zrobić z tego jakieś placuszki warzywne, prawda?
Tak. Dodać do wywaru wszystko, tak.
Zaprosiłem Tomka tutaj do naszego programu, poprosiłem go o to, aby yy, pokazał wam, w sensie powiedział wam, jakie wrażenia ma ktoś, kto przechodzi niejako z jednego typu noża na drugi, bo to jest niezwykle ważne, prawda?
Dla mnie zrobiło to kolosalną różnicę w pracy.
Prawda? Ja, tak jak wam mówię, mogę kroić nożem cięższym, mogę kroić nożem lżejszym, bo ja znam już praktycznie, no nie wszystkie oczywiście świata japońskiego noże, ale dużo. I mam do czynienia z różnymi rękojeściami, okrągłymi, oktagonalnymi, ciętymi w kasztan i tak dalej. Więc wyobraźcie sobie, że ja dla tych naszych filmach, dla wielu naszych widzów mogłem nie być miarodajny, no bo tak jak wspomniałem, kroję już całymi latami, miałem tych noży w ręce być może parę ładnych tysięcy. Natomiast chciałbym, aby Tomek spróbował pokroić, notabene co ciekawe, ten sam, ta sama firma, ta sama stal, ale inny nóż, zupełnie inny nóż i spróbuj, Tomku, zobaczmy, zobaczmy, co się dzieje, jak się to sprawdza.
Tak. Zobaczmy. Ojej. No, w, słuchajcie, na pierwszym odczuciu już nóż jest niesamowicie lekki. Wcześniej używałem ciężkiego noża, który dla mnie w kuchni podczas pracy daje mi większą pewność, ponieważ mm, jestem, może, może tak, pracuję bardziej technicznie i, i nóż cięższy daje mi tą pewność nacisku siły.
<laughs> Czujesz, kiedy uderza o deskę, prawda?
Nóż, tak, zgadza się.
Kiedy już dokroiłeś jakiś produkt. Mhm.
Daje mi też poczucie takiej większości ruchu. Ja po prostu szybciej tym nożem operuję i jeżeli jest nóż dla mnie ciężki, to znaczy, że po, po, tak pod palcami czuję, ile siły wymagam, yy, wymaga ten nóż, żeby go użyć.
Jasne.
Natomiast ten nóż no, jest zupełnie inny. Już wiem, że może być przed...
Chociaż długość ta sama.
Długość ostrza jest ta sama, zgadza się.
dwadzieścia centymetrów.
Piękna klinga.
I ta sama stal, trzydzieści trzy warstwy tej samej stali, ta sama twardość stali, więc tak naprawdę no, ktoś by zapytał, w czym różnica.
Tak.
We wszystkim.
We wszystkim. I zobaczmy może na przykładzie tej cebuli. Nóż jest lżejszy, więc co mogę powiedzieć? Na pewno da się nim pracować szybciej, ale szybciej, żeby pracować nożem, to naprawdę trzeba mieć troszeczkę jakby obeznania. Trzeba być pewnym swoich ruchów.
<laughs> Wprawy troszkę i uważać, prawda?
Tak, przede wszystkim. Spróbujmy.
Jakie wrażenia?
<laughs> Nie, to jest nieprawdopodobne. Słuchajcie, jakość tego. Ja praktycznie nie używałem siły. Nóż pracuje samymi palcami. Jest tak idealnie wyważony, że ja używając leciutko, po prostu ruch, tworząc ruch tym ostrzem, powoduje to, że um, on sam tnie. No,
Tomek powiedział o bardzo fajnej kwestii, że nie musiał używać siły, właśnie ruch, lekki ruch nadgarstka, lekki ruch palców trzymających tak naprawdę nóż pozwalał siekać, ale y, różnica jest ogromna.
tak. Ogromna.
Dlaczego?
Um, słuchajcie, już wiem.
Co, co jest nie tak z nożami lżejszymi? Albo, albo co jest tak, ale w czym są inne?
Nie, one są...
<laughs>
Um, myślę, że to są noże dla osób, które są bardziej zaawansowane w kuchni. Różnica jest znacząca i to jest w ogóle nieprawdopodobne, że ta sama stal, um, ta sama długość klingi e, może inaczej ważyć, tak.
Może inaczej ważyć, inaczej, <laughs> inaczej kroić niemalże, prawda? To jest fajne.
Co ma również wpływ na inny sposób pracy.
Mhm.
Ten nóż cięższy pozwala mi na, może tak, pewność taką um, siły nacisku. Ja to na pewno zdecydowanie używałbym go częściej do mięsa, do twardszych produktów.
Mhm. Siłą rzeczy. A ten taki jest w gruncie rzeczy,
Tak, ten jest lżejszy, używałbym go do rzeczy, które trzeba posiekać.
gdzie ważniejsza jest precyzja?
Myślę, że tak.
Właśnie, dokładnie, o tym też mieliśmy powiedzieć. Tylko słychać jak śmiga. Śmig, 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 śmig.
Strasznie tnie, no. Ten jest zupełnie inny nóż.
<laughs> Dzikus.
To, to nie jest wariat, tak. Tym zaś jest zupełnie inaczej. O.
No to jest już ten, który znasz, więc to jest zupełnie, prawda?
Ten już znam, już go wyczułem.
Masz go już taki, taki opanowany fajnie. A to
Ten jest zupełnie inny nóż. To, to, to jest niesamowite, że...
ta sama firma, ta sama, ta sama stal potrafią takie niesamowite...
Proszę. To jest inna praca. Przy pracy z tym nożem muszę być bardziej skoncentrowany. Tak? Że to cięcie nie jest mechaniczne.
Mhm.
To cięcie jest e, cięciem, na którym ja się muszę skupić. Ponieważ ten nóż nie wybacza całkowicie błędów, z racji tego, że jest lekki, a więc my musimy też użyć większej ilości techniki do tego. Musi...
Ale nie siły. Nie siły, tylko właśnie tego specyficznego ruchu, który pozwoli nam łatwiej coś przekroić.
Nie, nie siły, techniki. Tak. I kiedy my się pomylimy, nie mamy już odwrotu. Odwrót zobaczymy przy plastrze.
No, sikającej krwi wokoło. <laughs>
<laughs> Tak. Natomiast ten nóż Suncraft, którego używam również na co dzień, no jest taki, jest bezpieczniejszy dla mnie, tak?
Mhm.
Przez to, że ja mam go, jest dla mnie wyczuwalny trochę jako cięższy i ja wiem, że używam innej siły.
Mocniej, jasne.
Ta siła mi pozwala do tego, żeby...
Nieco szybciej będzie uderzał o deskę, nieco szybciej będzie, w ułamku sekundy będzie z większą mocą, większą siłą będzie coś kroił.
Tak. Jest roz... Tak. Zgadza się.
Są tacy, którzy cenią sobie niezwykle dźwięk noża na desce i dźwięk krojonych produktów.
Tak.
To co?
No, to jest taki rozpoznawalny efekt ostrego noża.
Pokażę. Zwróćcie, zwróćcie uwagę na jedną ciekawą kwestię.
Ciężki nóż, sztywniejszy, potężniejszy, masywniejszy.
Tak.
Jak brzmi?
Będzie go słychać.
Dokładnie, będzie go słychać. On z jakąś taką większą mocą, większą siłą, tak jakby bardziej agresywnie, bardziej pewnie uderza w deskę. A teraz lżejszy nóż.
Lżejszy. Jest inne cięcie.
Inny szum nawet, kiedy ten nóż przecina, przecina marchewkę.
Tak.
To jest nieprawdopodobne. Faktycznie można mieć wrażenie, że to są zupełnie, zupełnie inne, inne dźwięki. On jest cichy, prawda?
Tu pra- tak.
Jeżeli wykorzystalibyśmy technikę od siebie do siebie, low lub high cutting, no to mamy tutaj różnicę dosyć sporą, prawda?
Ten jest cichy w pracy. Tak. Dosyć sporą.
Właśnie, słuchajcie, pewnie to będzie słychać. O, coś.
On się wrzyna tak w deskę i zostaje.
Moment, moment, moment. Jakaś mucha lata. No.
No, <laughs> słuchajcie, on się nam wrzyna w deskę tak i on się zatrzymuje. Nie jesteśmy w stanie czasem przewidzieć, kiedy już jest koniec. Natomiast tym nożem.
Doskonale to można wyczuć. Tomek używał bliższej tutaj końca noża, tak. części do krojenia. Ja wam pokażę, jak można kroić w drugi inny sposób, bliżej tutaj czubka. W ten sposób. Oczywiście robimy bałagan w kuchni, ale wygląda to efektownie.
No, niesamowite.
<laughs> To co, zaczynamy?
Proszę bardzo.
Dzięki. Jedziemy.
Rewelacja.
Widzieliście? I popatrzcie, co kucharz, to obyczaj. Co kucharz, to też będzie inaczej kroił. Tomek kroił inaczej, ja kroiłem inaczej. Chcemy wam pokazać, że kroić dobrze może każdy z was.
To prawda, to prawda.
Prawda? Każdy może sobie wypracować jakąś odpowiednią technikę krojenia. Nie musi, oglądając jakieś filmy na YouTubie, jakieś, jakieś fantastyczne programy kulinarne, nie musi zaczynać kroić tak, jak jacyś mistrzowie kuchni, których tam ogląda.
Zgadza się. Z, z czasem, kiedy nabierzecie techniki w kuchni, to wy będziecie mistrzami w swojej kuchni. I to jest piękne, że zacznie wam sprawiać większą przyjemność.
A bycie mistrzem w swojej kuchni to jest
Tak. Zacznie wam sprawiać większą przyjemność praca.
frajda gotowania.
Przygotowanie posiłku już nie będzie tyle takim zwykłym przygotowaniem jak co dzień.
Nie będzie koniecznością.
O, będzie przyjemnością.
Cięższe japońskie noże pozwolą tym z Was wszystkim, którzy myślą o przejściu na krojenie japońskimi nożami, łatwiej przejść z krojenia nożami europejskimi, prawda?
Zgadza się. Z, zdecydowanie. Cięższy nóż, myślę, że to jest taki pierwszy krok. Jeżeli mamy, <clears throat> używamy, przepraszam, wcześniej noży europejskich, noży,
Z reguły cięższych, potężnych, bo ta stal z reguły jest taka masywna, rękojeści często też potężne, to taki nóż...
to jest pierwsza propozycja bardzo sensowna dla osób, które chcą używać japońskich noży.
Mhm.
Po pierwsze, będą mieli też świadomość trzymania go w ręku, że on jest ciężki, czyli odczuwają go. Jest nóż jakby bardziej związany z nimi.
Czy bardzo podobne do tego, co było w nożach wcześniejszych, na przykład europejskich, francuskich, amerykańskich, prawda?
Tak. Zgadza się, ale zobaczycie Państwo przede wszystkim <clears throat> różnicę w ostrości, w jakości cięcia.
I to pozwoli Państwu na to, żeby ym, nauczyć się operować nożem przede wszystkim. A mhm. później kolejnym etapem, jeżeli będziecie już chcieli, jeżeli Was to bardzo zainspiruje, będziecie mogli przejść na noże dużo lżejsze, które sprawią Wam jeszcze większą frajdę.
Co nie znaczy, że nie można zacząć od razu, tylko tu musicie, ale musicie właśnie pamiętać o tym, że kilka deko w różnicy noża między tym, którym kroiliście na przykład dotychczas, a tym, który sobie kupicie, będzie od was wymagało lekkiego poćwiczenia.
Można. Tak.
Będziecie musieli się do tego noża przyzwyczaić i będziecie...
Tak. Tak.
Znaczy, to też jest dosyć ciekawa kwestia, bo jeżeli będziecie mieli jeden doskonały japoński nóż lżejszy w stosunku do tych noży, którymi się dotychczas posługiwaliście, no to będziecie musieli zrozumieć, że ten dysonans nie jest spowodowany yy, złymi nożami europejskimi kontra super japońskimi, bo to nie o to chodzi, tylko będziecie musieli zrozumieć, że ten konkretny nóż będzie kroił w odpowiedni sposób, a cięższe noże tak.
Zgadza się. Nie. Nie o to chodzi. Tak, dokładnie. Tak.
nieco inaczej. Ale to jest wszystko do opanowania, do zrozumienia. W sumie to nie wiem, tak w domowym krojeniu tydzień, dwa i można się do noża przyzwyczaić, prawda?
Tak, tak naprawdę można kroić, kroić, kroić wszystko, co się chce. Um, najli...
Sąsiedzi, rodzina wychodzą wtedy z torbami pełnymi warzyw, bo, bo przygotowują surówki, sałatki, lecza i różne inne kwestie, a wy tylko, a wy tylko kroicie jak maszyna.
Zgadza się. Cebulę, tak.
<laughs>
E, słuchajcie, sama ostrość tego noża to nie jest taka ostrość, jak ktoś sobie czasem wyobraża, że tnie to wszystko, drewno, kable, nie wiem.
Powietrze. <laughs> Buty, tak jak widzieliśmy na jednym filmie azjatyckich twórców.
Też żeśmy widzieli, buty krojono.
<laughs>
Słuchajcie, ostrość, ten nóż zachowuje bardzo długo ostrość. I o to tu chodzi, że on jest, ta twardość tej stali V G dziesięć, tak bodajże,
O, tak, tak, to jest V G dziesięć.
jest tak wytrzymała, że przy pracy dwóch tygodni, trzech tygodni na profesjonalnej kuchni ja nie mam potrzeby ostrzenia tego noża. Dzięki takim nożom myślę, że możecie na nowo odkryć swoje możliwości w kuchni. Każdemu życzę, żeby rozwijał się w tym kierunku, bo to piękny zawód. I, i myślę, że pierwszym krokiem takim, żeby docenić to jeszcze bardziej, co możemy uzyskać w kuchni, to jest używanie profesjonalnego noża. Ma to ogromne znaczenie, uwierzcie mi.
Takie plasterki, prawda?
Pół milimetra, milimetr i
Pół milimetra, milimetr. Możecie, możecie, możecie naprawdę, ale możecie zrozumieć, że krojenie staje się wielką przygodą, wstępem do niezwykłego gotowania, do składania dań, do, do tworzenia nowych smaków, do budowania swojej pewności w kuchni, bo to przecież też jest coś, co, co, co nas samych kształtuje, co nas samych rozwija, prawda?
możecie robić cuda. Tak. Dokładnie. O to tu chodzi też.
Tak jak mówiłeś, kuchnia jest czymś, czym się można zakochać, ale kuchnia jest też czymś, co można tak wewnętrznie poczuć.
Tak.
Można mieć takie motyle w brzuchu, jak wtedy, gdy się zakochujemy. To jest niesamowite <laughs> wrażenie, prawda?
Mocne określenie i myślę, że tak. Kuchnia daje wielką frajdę, satysfakcję, zwłaszcza jeżeli coś zaczyna wychodzić. A, a to już jest bezcenne, jak podaje się danie, kiedy ktoś jest zadowolony i szczęśliwy, mhm. Kiedy my wiemy, że dzięki temu, dzięki naszym umiejętnościom E, zrobiliśmy coś z niczego. I to jest najwspanialszy moment w kuchni.
Dokładnie. Ale jedno warto wspomnieć, bo ja często o tym mówiłem już zawodowym kucharzom, naszym klientom, pewnie Tomek to potwierdzi. Od noża w kuchni zaczyna się praktycznie wszystko.
E, jest to priorytet, można powiedzieć.
Dobra deska, dobry nóż, prawda? To jest jakiś taki naprawdę potężny start w zupełnie nowy wymiar gotowania.
Tak.
W lepsze gotowanie, w takie bardziej świadome gotowanie.
Zupełnie.
Tak jak mówiliśmy, w gotowanie, w którym poza naszą pasją, poza, poza, poza tą kulturą pracy, poza tym, poza, poza tą precyzją, rośnie w nas też ten szacunek do jedzenia.
Zgadza się. Tak.
My w tym momencie widzimy, jak te produkty pracują, jak one, jak, jak, jak one oddają nam to, że podeszliśmy do nich z uczuciem, czyli właśnie z dobrym, z dobrym ostrym nożem.
Zgadza się.
Na tym dzisiaj kończymy. Zapraszamy Was do kolejnych odcinków, gdzie Tomasz Krasowski, kucharz wybitny, i ja, mówiąc o technologiach, będziemy pokazywać Wam różnorodne technikalia i kulinaria.
Krystian?
I co? Tajniki kulinariów w sumie.
I tajniki kuchni, zgadza się.
Do zobaczonka.
Do zobaczenia.